Cześć, witam was serdecznie z tej strony Lissu, a to jest kolejny poradnik na moim kanale. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak dołączyć do naszej firmy w E T S-ie, żebyście mogli z nami razem jeździć, żebyśmy byli w jednej firmie, yy, razem konwoje robić, tak i tak dalej, i tak dalej. Więc pierwsze co, będzie, co musicie zrobić, to musicie wejść na TrucksBook, TrucksBook. Yy, link będziecie mieli w opisie. Yy, będziecie musieli się zarejestrować. Yy, ja na przykład rejestro-, rejestrowałem się przez konto Steam, więc tam było chwila, moment. No ale ja już się nie mogę rejestrować, bo już byłem, jestem zarejestrowany. Więc się wtedy logujecie, bo chyba trzeba było potwierdzić na poczcie, ale nie wiem, nie, albo nie, chyba nie, nie trzeba nawet potwierdzać. Logujecie się, no i nie macie takiego czegoś, no bo wiadomo, wy nie macie swojej firmy, no ja mam, wy nie macie. Yy, jeżeli, żeby do naszej firmy dołączyć, musicie wejść sobie w lista firm i tutaj po prostu sobie wpisać Wozimex, bo nasza firma się nazywa Wozimex Logist-, Wozimex Logistics. Yy, I tutaj macie naszą firmę, jest aktualnie dziewięć pracowników, tak jak mówiłem, jesteśmy na dziewięćset trzydziestym dziewiątym miejscu, z siedmiu tysięcy prawie. Wchodzicie sobie tutaj w nią, yy, i tu będziecie mieli zamiast ustawienia, bo to jest moja firma, wiadomo, to zamiast ustawienia będziecie mieli, yy, wyślij jakby zaproszenie do, w sensie do dołączenia do tego, do firmy. To tam napiszecie kilka rzeczy o sie-, o sobie i będzie git. No i teraz tak, dołączyliście do firmy, spoko, ja was z, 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 przyjmę i tak dalej, no ale no dobra. No teraz co zrobić, żeby wam na pewno kilometry zliczało? To wchodzimy sobie na stronę główną i tu macie takie coś jak TrucksBook Client. Pobieracie sobie go, no ja wiadomo nie będę pobierał, bo już mam, bo już grałem na tym. Y, odpalacie sobie TruckBooka, chyba mi się nie odpa-, kurde, Tracker S M P odpaliłem. TruckBooka chyba nie odpalę teraz, bo muszę go wyłączyć. A nie, jednak odpaliłem. I macie taką stronkę, w sensie nie będziecie mieli chyba dokładnie takiej stronki, tu będziecie musieli się zalogować na pewno. To wiadomo, zalogujecie się i będziecie mieli takie coś jak ustawienia. I musicie yy, E T S a i multiplayer musicie dać sobie dwie łatki. No wiadomo, tam gdzie macie zainstalowanego E T S a, na przykład jeżeli ci co mają na Steamie, to właśnie powinni mieć taką samą yy, linijkę jak ja. Czyli na przykład mam dysk D, yy, Steam, yy, gdzie to jest? I nie tutaj. Tutaj Common, Euro Truck Simulator dwa, Win, Win sześćdziesiąt cztery i tu macie E T S a. A jeżeli chcecie mieć d-, drugą łatkę, y, multiplayer, no to tu macie tak samo jak ja, znaczy jeżeli macie wiadomo takie samo jak ja, no tam gdzie macie zainstalowanego E T S a, tam musicie wejść. Y, ja już nie wiem gdzie macie zainstalowanego, ja wam poka-, po prostu pokazuję tak jak ja mam. Więc tak samo dysk D, Steam, y, Tracker S M P, teraz szukamy Tracker S M P Launcher, tu macie Tracker S M P i macie wszystko połączone.
E, jeżeli wam, będzie wam wszystko działać, tak samo możecie zrobić A T S-em. No ja wiadomo, ja nie mam A T S-a, my nie gramy za bardzo w A T S-a, więc sami konwoi nie porobicie w, w A T S-ie, ale w E T S-ie na spokojnie. E, więc jeżeli wam będzie do, jeżeli dobrze zrobicie te dwie linki, dwie, te, te dwie linijki, e, to będziecie właśnie mogli tutaj uruchomić E T S-a i multiplayer. E, no i to tak naprawdę to tyle z naszego poradnika. Teraz odpalacie sobie multiplayer, właśnie, pamię-, trzeba pamiętać, jeżeli będziecie grać na multiplayer albo na singlu, ogół-, ob-, obojętnie gdzie, musicie odpalić na przykład ser-, E T S-a albo multiplayer, albo A T S-a przez tą stronę. Czyli po prostu sobie w-, musicie wejść w TrucksBooka i tutaj sobie kliknąć multiplayer. Na przykład teraz wam się odpala, e, cały Truckers M P, bo jeżeli nie odpalicie przez to, to nie będzie wam zliczało kilometrów. No i jak na przykład zrobicie sobie tam traskę, zapiszecie, i no i tutaj będziecie mieli cały, całą naszą, cały podgląd naszej firmy. Aktualnie mam dwadzieścia tysięcy kilometrów przejechanych, nasza firma ma siedemdziesiąt tysięcy kilometrów przejechanych. Aktualnie jest, y, dzisiaj zrobiliśmy dwadzieścia tysięcy kilometrów łącznie. E, co, tu możecie sobie wejść w pracowników, tu macie całą listę naszych pracowników. Y, możecie sobie wejść takie coś jak dziennik gracza i tu macie całą, całą rozpiskę moich tras na przykład. Też możecie sobie zrobić swoją, jak będziecie w naszej firmie, to zobaczycie sobie swoją tra-, rozpiskę, e, no, dla swoich, dla swojej osoby. Więc zapraszamy, Wozimex Logistics. Yy, firma bardzo ładnie się rozwija, bardzo szybko idzie i tak to wygląda, nie? Zobaczcie, tu jest na przykład trzynaście osób, a to jest czwart, prawie cztery tysiące mie-, prawie czwart, cztery tysiąc, tysięczne miejsce, więc no, to jest naprawdę wow. U nas tam, no my lecimy ładnie, nie? Naprawdę, zobacz, czterdzieści pięć osób, dwieście, dwudzieste miejsce, no wiadomo, czterdzieści pięć osób, no to jest dużo bardzo, nie? sześćdziesiąt osób, tysiąc, tysiąc setne miejsce, więc naprawdę moim zdaniem my lecimy ładnie. Na tyle osób, tak naprawdę gram, tak naprawdę na sześć osób to jest te dziewięćset mie-, te miejsce, bo dzisiaj był live i do, dołączyły do nas trzy osoby, więc teraz dopiero będziemy lecieć jeszcze bardziej. No cel naprawdę jest tak gdzieś poniżej pięćset, żeby wbić w pierwszym miejscu w miesiącu, to będzie naprawdę fajnie. Więc zapraszamy do firmy. Pamiętajcie o tym, żeby tutaj z-, pobrać track, TrucksBooka, yy, klienta, żeby tam się zlogować, zrobić dobrą łatkę do, no żebyście dobrze zrobili tam w E T S-ie, tam dobry link, jakbyście, w sensie, tam gdzie macie zainstalowanego E T S-a, żebyście tam dobrze to wszystko wpisali.
Tutaj macie też jakieś poradniki, jak to to porobić. Yy, tutaj też wam pokazuję właśnie, jak to zrobić. Naprawdę na-, najłatwiej właśnie jest, jak macie E T, C, E T S-a na Steamie, to będzie najłatwiej wam zrobić, ale jak macie na płytę, czy płytową, czy jakąś wersję, czy coś takiego, też się da zrobić, tylko musicie wiedzieć, gdzie macie zainstalowanego farminga. Yy, Boże, E T S-a. Więc co, mam nadzieję, że wszystko wytłumaczyłem. Jeżeli coś, to piszcie w komentarzach, będę próbował pomagać. Wozimex Logistics, najlepsza firma, wiadomo o co chodzi. <laughs> Zapraszamy. Yy, no i co, zap-, zap-, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, subika, yy, jakiegoś komentarza miłego albo jakieś pytanie w komentarzu. Postaram się na wszystko odpowiedzieć i widzimy się w następnych filmach, poradnikach, live'ach. Do następnego, trzymaj się, cześć!